Cześć, witamy w FIXERO T V. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy pokazać Wam renowację starego drewnianego okna. Jest to okno dwuszybowe, na którym jest kilka warstw starej farby.
Aby jak najładniej przeprowadzić renowację tego okna, trzeba zrobić to wieloetapowo. Rozebrać, zedrzeć stare warstwy, yy, przeszlifować do gołego drewna, uzupełnić ubytki, po czym ładnie wszystko odmalować i złożyć w całość. Aby wykonać te wszystkie etapy, będziemy potrzebować zarówno narzędzia ręczne, jak i elektronarzędzia. Z elektronarzędzi z pewnością przyda nam się opalarka, szlifierka, narzędzie multifunkcyjne, aby dojść w wiele zakamarków, a z narzędzi ręcznych szpachelki, wkrętaki, może się przydać ostra żyletka albo nożyk, żeby dojść w same kanty już po zdjęciu szyby oraz żeby zeskrobać stare warstwy z szyby, jeżeli oczywiście uda nam się uratować ją w całości. Może również przydać się palnik, jeżeli opalarka w niektórych miejscach okaże się za słaba.
Pracę rozpoczniemy od demontażu wszystkich możliwych elementów typu klamki, okucia, zabezpieczenia szyb, same szyby. Po zakończonej pracy lub w jej przerwach opalarkę odstawiamy duszą do góry, co wydłuży żywotność jej e, pracy. W czasie rozbiórki okna natrafiliśmy na pewien problem. Blacha przy oknie jest przymocowana wkrętami na śrubokręt płaski. Wkręty te są zapieczone i bardzo płytkie. Mamy duży problem z odkręceniem ich. Będziemy próbowali różnych sposobów.
W ostateczności, jeżeli nie uda nam się wykręcić tych wkrętów, rozwiercimy łebki, a pozostałość wkręta postaramy się wyjąć kombinerkami. Jak widzicie, rozebraliśmy okno jak najbardziej się dało i już wstępnie zeskrobaliśmy wszystkie warstwy lakieru, które udało nam się e, zrobić mechanicznie i cieplnie. E, naliczyliśmy około sześciu warstw starej farby. Elementy drewniane naszego okna pomalujemy białą emalią przeznaczoną do stosowania na zewnątrz, odporną na warunki atmosferyczne. Natomiast wszystkie okucia i elementy metalowe pomalujemy czarną farbą młotkową, specjalną do stosowania na elementach metalowych.
Nasze okno jest już dokończone. Teraz wystarczy tylko zainstalować je w głównej ramie, którą oczywiście należy odnowić, tak jak i to skrzydło.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Narzędzia, których użyliśmy do remontu okna, znajdziecie w naszym sklepie internetowym fixero kropka com.